Witam wszystkich na kanale Mareczek kropka P L. Dzisiaj mam dla Was takie krótkie ogłoszonko, a mianowicie to organizuję takiego małego giveawaya na pięćset złota. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w tym giveawayu, no to jedyne co wystarczy zrobić, no to zasubskrybować mój kanał. Was to no, nic nie kosztuje, a mnie to naprawdę motywuje i rozwija to kanał. Zostawić łapkę w górę i napisać komentarz oczywiście z waszym nickiem, żebym wiedział, komu wysłać złoto. I losowanko odbędzie się już za dwa trzy dni. No myślę, że za trzy dni, czyli osiemnastego. I wtedy będziecie wiedzieć, czy wygraliście, czy nie. No, no to to było na tyle. Dzięki za waszą aktywność. Trzymajcie się. Cześć!